Cześć, cześć, powracam do Far Cry 6, czyli zapraszam Was do nowego materiału z 5 ciekawostek easter eggów. I na wstępie zaczniemy od takiej malutkiej ciekawostki, którą są dziwne, mroczne dźwięki z tego radia. Drugą ciekawostką jest napis S.O.S na jednej z wysepek. NPC-ty z misjami pobocznymi trzymają mapę, która przypomina swym wyglądem mapę z Far Cry'a 2. Kolejna ciekawostka będzie dziwny ołtarzyk ulokowany pod fortem, a drugi ołtarzyk znajdziemy na górze fortu, w domku. Ostatnią ciekawostką na dziś będzie prymitywne ubranie, które trochę może nawiązywać do Far Cry'a Primal, a można je kupić w chatce myśliwego w obozie.
I know Paulo's got a lot going on with the camp, but we need all hands on deck.
Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zapraszam również do obejrzenia poprzednich. Cześć, na razie.